Zaczęło się od projektu OMAC, po czym nastąpiło poświęcenie w zasadzie w środku projektu OMAC. Wszystko to prowadziło do nieskończonego kryzysu tomu pierwszego oraz tomu drugiego. Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Jak widzicie, mam tutaj kilka tomów powiązanych z nieskończonym kryzysem, czyli drugim chronologicznie wielkim eventem DC, który zmienia wszystko i wszystkich i prowadzi do właśnie czegoś nowego. Mamy tak, dwa słowa wstępu, dwa tomy wstępu, dwa tomy głównego eventu. Zapowiedziane jeszcze są kolejne. Jak ktoś czytał to te tomy wcześniejsze, to będzie widział, że tutaj jeszcze powinno być. Jeszcze powinna być wojna. Jeszcze powinien być tak, Pakt Złoczyńców oraz wojna Ranna z Thanagarem. Jak to wszystko zostanie wydane, to będziemy mieli naprawdę, naprawdę kompletny chyba event. Ale jest rzecz, która mnie zastanawia, ponieważ powiedzieli, że to miał być Dzień Zemsty, a tutaj mamy tytuł Zemsta i Sumienie. Ciekawe, czy to jest generalnie to samo, czy nie. Jeszcze jedna ciekawostka, którą warto tutaj zwrócić uwagę, zanim przystąpię do odfoliowywania komiksu. Tutaj na wstępie do głównego albumu mamy takie zdanie, że rozpoczyna się ona od wydarzeń, które znamy z epilogu JLA 119 numeru. A jak sobie odwrócimy ten tomik, w skład tomu wchodzi JSA 73-76 oraz JLA 115-119. Czyli mamy bezpośredni wstęp, czy tuż przed nieskończonym kryzysem. No i dobra, ja tu gadam, gadam, a komiks dalej zafoliowany. Kupiłem go oczywiście w kiosku Ruchu, jak co 2 tygodnie. Na omówienie recenzji zapraszam standardowo na kanał Sylwek, a teraz przyjrzyjmy się zawartości. Dobra, Zemsta i Sumienie, nieskończony kryzys. Oczywiście widzimy tutaj Geoffa Johnsa, który jest architektem całej tej sagi, całego tego kryzysu. I zobaczmy, co tu więcej możemy powiedzieć. Mamy tak, czarną zemstę, czyli mamy 73-75. Chwila. O, to jest ciekawe, ponieważ jest wpis podane jako 75, 3,75 i później w poszukiwaniu 77, 70, 77. Natomiast tutaj z tyłu mamy, że jest JSA 73, 76. No dobra, będziemy jeszcze próbowali dalej, sprawdzali. Później mamy jakąś zemstę dopełnioną, brzmi jak jakiś esej w środku i kryzys sumienia 115 do 119. Tu się numeracja zgadza.
Jak widać, za scenariusz odpowiada Geoff Johns, który był głównym architektem w tamtym okresie, czy tam początek, czy w połowę lat 2000, że tak określę. Ale do Dnia Zemsty, czyli Day of Vengeance, czyli wygląda na to, że chyba tego nie ma jeszcze. Zobaczmy, zobaczmy. Dobra, będzie trzeba się nad tym zastanowić po prostu, co tu będzie, co nam da wstęp, bo widzę, że już są jakieś odnośniki do innych tomów, bardzo istotne. Okładki Alexa Rossa, faktycznie charakterystyczne do 76, więc wnioskuję, że tutaj mamy literówkę. Bo chyba w ogóle wcześniejsze tomy też mieliśmy JSA jakieś przygody i też okładki były Alexa Rossa. Tutaj mamy faktycznie jakiś skład, mamy tutaj Stargirl, tu będzie Hourman, kogo tu jeszcze mamy? Tu będzie chyba Dr. Midnight, Wildcat, Mr. Terrific, więc trochę tych postaci jest. Hawkman i Shazam przylecieli. Właśnie ciekawe, czy on tu w tej chwili jest, nazywa się Shazam, czy już jeszcze może być Kapitanem Marvelem. To kwestia praw, które tam się swego czasu zmieniło. O, to jest ten gościu, ach, zapomniała Hakimo, Johnny Thunder chyba. No, on miał taki magiczny długopis, który przywoływał właśnie jakieś takie dziwnego dżina, który robił spore psikusów, sporo zamieszania. No ale dobra. Cały czas chyba jesteśmy w JSA, tak, Spectre widzę tutaj, Czarny Adam. A tu kto jest ten, czy to nie jest, jak mu tam było? O, nie Atom Smasher. Degaton, właśnie, on gdzieś ostatnio był, w jednym z ostatnich tomów. Tak mówiłem, że ten złoczyńca był taki średni. On był w tym. On był z przyszłości, mieszał się z czasem. Z lat 80. przeniósł się do lat 40. i to było All-Star Squadron Kryzys na Ziemi Prime. Więc, że Degatona tutaj Geoff Johns wyciągnął, no ma dużą wiedzę o uniwersum DC, więc czemu nie? Dobra, i zobaczmy dalej. I tutaj mamy znowu... Aha, i tu się pojawiają omaki, czyli coś, co było w projekcie Omak. No i tutaj mamy zemstę dopełnioną, czyli to jest Dnia Zemsty, czyli by... No właśnie. O nie, mam nadzieję, że to jednak wyjdzie, bo to byłoby słabe, jakby tego nie wydali. Zobaczcie, to jest miniseria, ale cóż. Tak jak poświęcenie było, które było w środku pewnego tomu, w środku projektu OMAC, to tak mogliby wydać jeszcze Day of Vengeance, Dzień Zemsty. Dobra, jesteśmy na Lidze Sprawiedliwości. Tutaj już mamy okładki innych twórców, Rags Morales. Za scenariusz dalej niezmiennie Geoff Johns. Tutaj mamy skład podany. O, Zatanna, to jest rzadko jest w lidze. Nie mamy Supermana, nie mamy Wonder Woman, za to jest Black Canary, Hawkman, Green Arrow. Dobra.
Idziemy dalej. O, Catwoman się pojawiła. Kolejna okładka Raxa Moralesa. Lubię, jak są podani twórcy w treści, ale... Okej, tu jakiś typ, którego nie pamiętam w tej chwili, ale zobaczymy. Będę to czytał. O, tu powinni gdzieś być podani. To są przeciwnicy Wizard, Kronos, Star Shafir, Felix Faust, Floronic Man i Matter Master. No dobra. Znam stąd, kojarzę Wizarda i kojarzę Gwiezdny Szafir. Okej, dobra, lecimy dalej. O, okładka z Zatanną. To też powinno gdzieś... O, i nasz Aquaman się pojawił. O, więcej członków ligi byłych, obecnych. Nawet się Diana pojawiła, Supergirl. No i 119. Dobra, nie będę już przeskakiwał na ostatnią stronę. Dobra, co mamy w następnych miesiącach czy następnych tygodniach? Time and Tide, czas i pływy Aquamana, jedna ze słynniejszych serii z Aquamanem. Mamy tutaj charakterystyczny harpun, czy hak wbity zamiast ręki Artura Curry'ego, więc to może być bardzo ciekawa seria. No i tutaj JLA, Liga Sprawiedliwości, Saga o Błyskawicy, to jest crossover między serią JSA a JLA. Ona będzie nam się wpasowywać, jak były ta seria. No i wyleciała mi z głowy. Przy prezentacji wam pokażę, bo to już było. Był tom pierwszy, tam z okładką z Kingdom Come. The Kingdom Come. O. I co, i tyle? I tyle te... Tylko tyle dodatków? No to niestandardowo. No cóż, zobaczymy. Tak to się prezentuje. Jak widzicie, nieskończony kryzys jest coraz bardziej, coraz bardziej obudowany. Największa wada jak na razie to oczywiście to, że idzie niechronologicznie, co w wielu sytuacjach jest bardzo, bardzo frustrująco. No i w zasadzie co? Na kanał, na omówienie, jak już mówiłem, zapraszam na kanał Sylwek. Tam troszeczkę pomówimy o tym tomie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.